Złom dobry wszystkim. W środę 15 grudnia. Kiedyś zastanawiałem się, co to jest za marka, taki znaczek niespotykany w Europie. To jest Saturn, amerykańska marka i samochodu. I dzisiaj postanowiłem, że nie będę Was trzymał w napięciu, ale będziemy publikować częściej serię Szukamy złomiarzy. Dzisiaj będą trzy osoby pokazane. Moi drodzy, dwóch już znam, a jednego znalazłem wczoraj. Ten, którego znalazłem, nie jest z zachodu, raczej ze wschodu i nie jest to typowy złomiarz, tylko ktoś, kto demontuje jakby, odzyskuje metale kolorowe. Ale przejdźmy do rzeczy. Przejdźmy do rzeczy. Pragnę, abyście obejrzeli ze mną pierwszego naszego złomiarza. Jest to znany niektórym Apartment Scrapper. Apartment może dlatego, że mieszka w mieszkaniu, a nie w domu. Starszy gość, który takim oto vanem zbiera sobie złom. Dzisiaj pokażę Wam, jak zbiera się vanem, a jutro pokażę, jak zbiera się sedanem. <laughs> Także zostańcie z zawodowym. Będziemy publikować codziennie w miarę możliwości <clears throat> tą serię. No więc chciałbym, abyście obejrzeli razem ze mną scenę mrożącą krew w żyłach, po prostu scenę ładowania mikrofalówki do wana.
Yep, still got its cord and its plate. I got something going on. Let's see. Yeah. Step it yet. Put it right there. Oh, tip up. Tip up. There you go. 1, 2, 3. Perfect. I get
Tak więc pierwszym dzisiejszym, mam nadzieję, że Wam się podobało, <laughs> mi się ta scena podobała, jest Apartment Scrapper, taki to. Nie chce nam się wyostrzyć. O 1660 subskrypcji ma nasz kolega z Ameryki, oczywiście z Ameryki.
Oczywiście mówię dlatego, że większość z nich jest właśnie z tego kraju. Wejdziemy jeszcze na kanał, jak wygląda, żebyście widzieli. O, coś takiego, coś takiego. Można zasubskrybować, można zostawić komentarz, subskrypcję tu, komentarz pod filmikiem. Także przejdziemy. Ja teraz sobie zrobię pauzę i przejdziemy do następnego, tego wschodniego. Pauza. Nie ma nagrywania bez siorbania, moi drodzy. Dzisiaj oczywiście wykonamy teraz słynne siorbnięcie zawodowego. A, tak średnio wyszło. Dobrze, moi drodzy, mamy tutaj Драг Металл. Wczoraj znalazłem coś takiego rosyjskiego. Jest to kolega, a może nawet przyjaciel, kto wie, który ma 63 tysiące subskrybentów, ale jeżeli przybędzie mu, to nie zaszkodzi chyba. No i tutaj trafiłem na ten kanał wczoraj w poszukiwaniach w domu i on zajmuje się głównie chyba rozkręcaniem, demontowaniem i odzyskiwaniem różnych metali kolorowych, chociaż są też filmiki z jakiegoś tam zbierania złomu chyba trafiają się. Oto zawodowy przed Wami. Takie jest intro. Patrzyłem w informacjach, jest to kanał z Rosji. Przewiniemy trochę. Przewiniemy dalej, bo chcemy dojść do sedna. Aha, oni kopią za złomem. Jakaś akcja wydobywcza tutaj jest. Zobaczymy dalej. O, nic ciekawego chyba tutaj. Cały czas to kopanie. Ale przejdziemy do kanału i obejrzymy, moi drodzy, co się tu dzieje. Wczoraj patrzyłem na filmik, gdzie telewizory były rozkręcane, czy też odzyskiwana była z nich miedź.
Вдвое сложим его.
Tak jest. Tutaj w tym kablu.
Есть вот такая вот плата.
Także ci, którzy lubią demontaż i odzyskiwanie różnych metali kolorowych, to polecam ten kanał, moi drodzy. Pokażemy jeszcze raz Драг Металл. Wejdziemy na główny. O, tak się prezentuje. A teraz ciężko znaleźć, powiem Wam, ciężko znaleźć mi kanały ze wschodniej Europy, ponieważ oni tam operują swoimi językami. Nikt nie pisze po angielsku. Na przykład węgierski kanał wczoraj szukałem jakiś, no i był tam Hungarian Scrapper, tylko tam był jeden filmik sprzed kilku lat.
No i no tyle. Także jakby ktoś wiedział coś na temat kanałów złomowych ze wschodniej Europy lub z południowej Europy, to dajcie mi znać na maila, proszę. Będziemy tę serię rozwijać. A teraz zrobię pauzę i przeniesiemy się na Wyspy Brytyjskie. No i trzecim złomiarzem, którego znalazłem już jakiś czas temu, jest UK Scrapper, czyli złomiarz z Wielkiej Brytanii. 2300 subskrybentów. Jest ładowanie złomu na wana i wyładunek z wana na skupach złomu. Jest demontaż i pozyskiwanie metali kolorowych. I jest fajny wstęp, takie intro ma w swoich filmikach nasz kolega. Można oczywiście zasubskrybować, można zostawić komentarz i puścimy jeden filmik, żeby zakończyć tym wstępem, że tak powiem. <laughs> Zakończymy dzisiejszy odcinek wstępem z kanału UK Scrapper, bo uważam, że jest warty obejrzenia.
Don't fall.
Cofniemy. O.
They said, don't fall. Don't forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run. Don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's gone in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. Just start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall first to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found, and you can't start again until you break.
Clean up the fuel line of your transformers here.
No i żegnam się z Wami tymi nutami. Zobaczymy się w najbliższym czasie. Nie chcę Was trzymać za długo w napięciu. Będziemy szukali złomiarzy i pokazywali w tej serii. Dzisiejszy odcinek Szukamy złomiarzy. Część druga. Kończymy. Pozdrawiam serdecznie. Oczywiście można też zasubskrybować ten kanał, jakby ktoś chciał. <laughs> To może i zostawić komentarz. Zaraz wrzucę filmik i będziemy. Widzimy się w komentarzach. Także do zobaczenia, wszystkiego dobrego, do następnego zobaczenia.